Cześć, z tej strony Seba z POX Store, a u nas w Olsztynie panuje lato przed wiosną. Jest tak gorąco dzisiaj u mnie w biurze, że po prostu topię się, ale coś specjalnego mam dziś dla Was, poniekąd nie wiem w sumie dla kogo, ale może jesteście zainteresowani. Przyjechała do mnie taka paczka, <clears throat> na którą czekałem już chyba osiem miesięcy. Tak, co za paczka, na którą się czeka osiem miesięcy? No mianowicie to paczka z U S A, która przeszła jeszcze przez dwa inne czy trzy inne kraje. Jest to oczywiście Kickstarter. Jest to oczywiście coś, co szanuję jako grę i jest twórca, który, którego też szanuję za to, co on tam ciekawego robi. Pewnie o nim słyszeliście, a jak nie, to jest to Edmund McMillen, twórca Super Meat Boya, twórca, twórca Binding of Isaac i kilku innych gier. To, co ja tutaj mam, to zamówiono od niego przez Kickstartera Big Boy. Jak wiecie, Kickstarter jest y, ryzykowną firmą. Ja tutaj nie będę mówił. Mogę polecić co najwyżej Charlesa na YouTubie, czyli Penguin Zero, który rozmawia o takich fajnych y, programach na Kickstarterze, gdzie ludzie wymyślają coraz gorsze rzeczy, nie realizują projektu, dostają sto tysięcy i nagle nie ma ich. Ale tu jest inaczej. Zamówiłem sobie właśnie od Edmunda Big Boya, to jest, jak domniemam, Big Boy, czyli dodatek, główny nowy dodatek do karcianki Izaakowej, która jest świetna, szczególnie dlatego, że jest tworzona e, przez typa, który zna się na Magicu, który lubi grać w E D H i jest stworzona tak poniekąd z zasadami nakładanymi na, no po prostu przekładane zasady z Magica na, na jego grę karcianą i to jest świetne moim zdaniem, jest tu kupa zabawy, e, wszystko jest też losowe. Słuchajcie, otwórzmy, zobaczmy, co to wygląda. Ja tego jeszcze nie rozparcelowałem, mam różne naklejki, ale że jako ja jestem odbiorcą i ja swoje dane tam nawet podaję, wysyłam, możecie mi tam od czasu do czasu dostaję fajne jakieś rzeczy od was na mój adres. Jako że ja tu nie jestem jakąś ten, to ja to zostawiam wszystko. Jak dostanę jakiś list podziękowania z moim imieniem i nazwiskiem, to też będzie ok. Dobra, Edmund, słuchaj, ja to otwieram. Szanuję twoją pracę, jestem ciekawy, jakie będzie wykończenie tego wszystkiego i ile razy przez jakieś cła przechodziła ta moja biedna paczka, że ją przepakowali w karton, który nie jest z U S A. Więc I'm curious, but we'll see. Eee, bodajże ten dodatek do Izaaka był wyfundowany chyba w dwa dni, a chyba chciał bodajże, nie wiem, pół miliona czy coś takiego. I chyba dobił, już nie pamiętam do ilu dobił, ale do pięciu bodajże. Więc sprzedało się w naprawdę dużej ilości odsłon. Wydaje mi się, że jednak jest to oryginalny karton, albo go po prostu naprawdę przypakowali. No, słuchajcie. There is something.
Jestem śliczny, jestem big boyem. I'm a big boy, daddy. Dobrze, a tu? Co mamy tu? Tainted Isaac. Okej, bez folii. A, nie, dobra, to jest ochronne. Cóż to jest? Coś, coś bardzo małe, czy jakieś special promki? I don't know, but there, there is it. Zaraz się pozbędziemy tego dużego kartona, to już będziemy. Oh my god, it's so big. It's, it, it's really big. No w końcu big boy. I co my tu jeszcze mamy? Ok, to tutaj tego nie potrzebujecie wiedzieć. Big Boy, Corrupted Data Promo Cards, ok. I... O! Serio? Wrzuciliście, wrzuciliście jedną kartę tak na ochłap i ona sobie tak podróżowała z U S A? Seriously? Zaraz ją rozpakujemy. O dziwo nie jest wygnieciona. Weird. I... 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 E, I... I guess it's... I guess that's, that's it. Dobra, przepraszam. Teraz uwaga, teraz się grzecznie wycofam. Uwaga! Cześć, tu ponownie Seba z POX Store, to ja. Tym razem, o, zrobimy to tak jak należy. Dobra. To jest zawartość tego wielkiego kartonu, a to jest wielkie pudło, które jest ciężkie. No dobra, czyli jak domniemam, to są promki, które dostałem za jakiś tam, I don't know. To jest jedna promka? To jest jedna, nie, to są dwie karty. Ultra Pride i Corrupted Data, ok. To są dwie. Jakościowo jest to to samo wykonanie co y, oryginał. Już widzę, że są w dobrym języku, więc dobrze mi wysłali. Najpierw zobaczymy, co tu z takiej racji mamy. Maestro Media, tak. czternaście plus, I guess. Okej. <clears throat> Okay. Zobaczymy, co my tu mamy. Tak, ja to widzę. Ja jestem za stary na te wszystkie opakowania. Zawsze mam problem z otwieraniem ich. Okej, I guess. Okej. Hmm. Mała figurka w środku. Poznaję to foliowanie. Gdzie ja położę nożyczki? Hmm, tu. Nie, nie, nie utnij się na wizji. Super. Co my tu mamy? Okej. Dobra, to są dwie oddzielne. Yeah. Nie utnij się i nie utnij figurki i wszystko będzie dobrze. Hop. I we have this one, this little sad guy.
Here it is. O, biedny jesteś, Tainted Isaac. Proszę bardzo, mamy taką ładną figurkę, mamy karty promo. No, a teraz dobierzemy się do Big Boya. Big Boy jest bardzo ładnym opakowaniem, które ma nawet takie fajne, które ogólnie tworzy skrzynkę. Jak graliście w Binding of Isaac, to wiecie, że skrzynka ma dużą, yy, dużą zawartość i jaka smutna wiadomość. <laughs> Base game required to play. Takie wielkie, ciężkie <laughs> pudło nie jest osobną grą. Nie, <laughs> musicie mieć oryginalnego Izaaka, tego starego, którego bardzo ciężko teraz dorwać. Jeszcze kilka sklepów dostało jakiś, yy, może nie dodruk, bo dodruków nie było Izaaka, ale dostało jakąś tam małą wersję <clears throat> z U S A. Można sobie przez nich zamówić. Ja akurat miałem, nasz, miałem szczęście właśnie takie, że ktoś zamówił dużo sztuk z, Kickska-, z Kickstartera i e, udało mi się odkupić jedną właśnie taką. Tylko później dodatek musiałem sobie z U S A sprowadzać, ten pierwszy mały dodatek, no ale ten to jest mucho grande duży. Jak dobrze rozumiem, te wszystkie score, score winy i tak dalej to są... Oh my god. To są w środku tego pudła, I guess. Czy ja mógłbym to... Chciałbym to usunąć bez, bez rozrywania tego na pół, ale chyba nie ma, nie ma jak. No jest nawet plakietka oryginalności. Czy ja jestem w stanie jakoś to rozsunąć? O, dobra, dobra, mamy to. Jest, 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 jest. Dobra, zdjęliśmy pokrywę. A. Twórzmy tego bad boya. Fajne, fajne to zamknięcie. Nice. Tu mamy takie coś ładnego. Co my tu mamy? Co ty mi wcisnąłeś? O, czyżbyśmy? Big thanks to everyone who supported the Requiem Kickstarter and joined pretty insane adventure. No. Kiss, kiss Edmund. Yep. Don't need to thanks. Kawaii stickers. Fajne, jakościowo wszystko jest fajne. A, mm. Hmm, hmm, hmm. Okej, tu są, I guess, tatuaże albo naklejki. Cool, I like it. Tak, to są tatuaże. To jest lucky, odwrotnie, czyli English. Get out of the tattoo from the sheet, remove the protect. Nice. Oh my god. To jest um, strona do pomalowania stworzona przez kogoś i z drugiej strony, z drugiej strony też. Wow.
Kinda nice. Powiem wam nawet szczerze, że bez kolorowania można sobie to jakościowo, to jest chyba taki trochę grubszy papier, są dwa takie. Można by było sobie to w, ob-, w, bram-, w obramówkę jakąś wsadzić. I fajnie by na ścianie wyglądało. I smutna zawartość. Ej, sorry, to jest w złym miejscu. Ej, wow! Okej, ej, super, patrzcie. To wszystko są wyjmowalne segmenty. Wow, I like it. Dobra, co my tu mamy? A, dobra, Silica jest tutaj. How to play! O, yeah, I got it. Yeah, yeah, it's small. Nie, ta gra jest bardzo skomplikowana, zaufaj. Trust me on this one, ta gra jest tak skomplikowana, że ona jest łatwa w zasadach, ale później co się dzieje na stole, żeby trzymać wszystkie triggery i tak dalej, to, to jest trudne. Czy to jest przekładka po prostu? Tak, to jest jakaś przekładka. Kart jest dużo, bo chyba praktycznie tak, ten dodatek dodaje prawie drugą taką samą ilość kart, jaką normalnie było. A tu mamy różne gadżety, gadżeciki, bo tak, bo jeszcze dodatkowych jakichś rzeczy powinienem dostać jakieś kosteczki, jakieś inne rzeczy. To oczywiście to nie dropsy, to są piękne monety, które bardzo będą się mi, moim znajomym podobały w standardowej wersji. Czyli są takie ładne tubki, w środku jest pełno monet <clears throat> z Binding of Isaac. Mamy klasyczne kosteczki. O, to jest szóstka? Nie, to jest smutna jedynka. Smutna jedynka z oczkiem Izaaka. Siup. Płaczącym i zwykła K ósemka, I guess. Ale ta K szóstka jest duża. Mucho grande. Bardzo ładny woreczek na monety. Wszystko jest bardzo dobrze wykonane, powiem wam. Jak na razie nie mam, no, nie mam co się przyczepić do pracy, jaką wykonali. Tu mamy jakieś specjalne monety, które są, a, piątkami, ok. Pięciocentówki z pentagramami z tyłu. Super. Co my tu jeszcze mamy? Dostaliśmy, I guess, to przypinka z pa-, odłamanym palcem, z paznokciem, I guess. <laughs> Nie wiem, pewnie do czegoś służy w grze. O, how sweet! To jest życie, ale fajnie. A tu mamy żetony łezek, też bardzo ładne. Okej, popodniecaliśmy się. Teraz najważniejsza, najważniejszy part, czyli, ee, czyli karty. Karty. Okej, widzę, że jest bardzo dużo segmentów. Ma <laughs> karty do narysowania swoich własnych postaci nowych, jeżeli chcemy wymyślić fabułę. Podejrzewam, że są też karty do wymyślania treasure'ów i innych takich rzeczy. Już mi się podoba ten pomysł. Oh my god! Oh, oh, I like it. I like it a lot. <laughs> Możemy wymyślić swoje własne trochę zasady do gry. Dzięki, dzięki Edmund, dobrze pomyślane. Dobrze pomyślane. Wizardzi też nam dają takie puste kartki, też możemy sobie rysować, prawda? Nie, nie możemy.
Fajnie, możemy wprowadzić swoje własne postacie do gry. Podoba mi się. I really like it. Co my tutaj jeszcze mamy? To są Rebalanced Cards. Ok. Gold Box Edition, Second Edition, Four Souls. Ok. Czyli mamy zamienniki do kart, które y, są na przykład za mocne względem tego, jeżeli dodamy cały ten dodatek do standardowej wersji, więc będziemy mogli sobie y, zrebalansować te karty, czyli to są po prostu zamienniki, y, nowsze wersje starszych kart, czyli tamte będzie trzeba wywalić z gry, a wsadzić zamienniki ich. Widzę, jest tu, jest tu dużo, dużo, dużo. Hej, stop, to są ogólnie... Aha, pewnie tekst się zmienił, albo po prostu obramówka się zmieniła, ale są to wszystkie, yy, wszystkie Eternal yy, przedmioty, które są dopasowane do standardowych postaci. W dodatku? W dodatku? Nie, z oryginalnej wersji chyba. Albo i z dodatku, i z oryginalnej wersji. Podejrzewam, żeby wyglądały tak samo jak, yy, tak samo jak yy, po prostu karty z tej wersji. I jeszcze tu mamy jakieś małe coś i jeszcze malutkie coś. To malutkie coś to key terms, ok. Dużo, no ale activate, counters, activate player, heal, pay, charge, reroll. Spoko, I like it. Czekajcie, przykładamy może sobie to tutaj na chwileczkę. O, już nie mogę doczekać, jak sobie... Problemem tej gry jest taki, że zaufajcie mi, jeżeli czterech Magicowców zbierze się, bo można w tą grę grać chyba w cztery osoby, a nawet więcej. Jeżeli cztery osoby się zbiorą i wszyscy są Magicowcami, wyjadaczami, to ta gra nigdy nie będzie dobrze wyglądać i będziemy grali za długo. Będziemy grali na trzy godziny jedną partię. Okej, what's, what's that? Weird. Weird. Okej. Nie mam pojęcia, do czego służą te karty. Okej. No dobra, I'm curious. I tu mamy jakieś pięć kart. Okej. Okej. Weird. Te karty są trochę większe od zwykłych? Tak. Może to są pola, na których mamy kłaść rzeczy. Cool. Postanowiłem, że sobie, yy, żeby tak wszystkiego nie yy, ten, bo widzę, że są pomieszane. I to są pomieszane względem tego, że nie wszędzie są po prostu tylko treasure'y i nie, wszyst- nie wszędzie są tylko postacie i nie wszędzie są tylko coś. To któryś z tych paczek, chyba ta właśnie, bo widzę Ape jest jako dodatkowa postać, powinna mieć dodatkowe karty, które też tam się wygrywało na zasadzie, że jak na Kickstarterze do któregoś poziomu się dobiło. Więc zamiast oglądać wszystkie, tych, wszystkie te karty, to obejrzymy sobie taki jeden fragment. Pooglądamy sobie, nie będziemy tam kminić za bardzo, co tam i jak tam.
Ale po prostu pooglądamy sobie obrazki, bo niektóre miały tam jakieś wersje zmienione, artyści też się tam dorysowali, są dodatkowe postacie, które nie powinny być w grze, czyli na przykład <laughs> Abe, którego pamiętamy z, z takiej starej gierki, Ash, który jest jedną z też z postaci występujących w innej grze Edmunda. Baba, okej, tak, to zdecydowanie <laughs> Blind Johnny, to zdecydowanie te, te, te karty, które są jako, jako win. Yy, <laughs> Bumbo the Weird, okej, z kartonu, I guess. Captain Viridian, to jest, okej, nawet kojarzę tą indie gierkę, w której chyba wszystko było na odwrót. Okej. <laughs> Impostor, mhm. Hmm, okej, <laughs> okej. Okay. Mamy... <laughs> To, to nie są postacie w grze, to są postacie, które dodatkowo możemy dorzucić do gry. Czyli tyle mamy klas postaci z innymi abilitkami niż te, <laughs> które są i każda z nich też będzie miała startowy, dodatkowy przedmiot. Tych startowych przedmiotów jest jeszcze mnóstwo dodatkowych. Psycho Goreman, Quad, Salad <laughs> Fingers. Oh my god, it's really bardzo dużo, bo sama standardowa wersja plus dodatek to chyba było dwadzieścia postaci, a tu jeszcze tyle do losowania. Spelunky, Steven, o, proszę bardzo. Steven to postać z Binding of Isaac. The Knight z... Jezu, jak ta gra się nazywała? Cholera. Bardzo dobra. Roguelike i side-scrolling. The Silent. Young Venus, ok. I tu mamy wszystkie przedmioty należące do tej postaci. <laughs> New Grandstand, yeah, I guess. George, what the fuck? O, nie! <laughs> Birthday cake. Oh my god, it's weird. Okej, a to są dodatkowe karty jeszcze z, z, z też z tych skorów. Czyli ta paczka to jest całe przez to, że przez to ona się stała, że tyle się udało uzbierać na Kickstarterze. Te karty nie miały istnieć w grze w ogóle. Bible Thump. Blanks. Tak, są zdecydowanie karty z innych gier, czyli taki ukłon Edmunda w stronę. Czy to jest, czy to jest dosłownie karta wyjęta z Hearthstone'a? Tak, podobnie wyglądają bardzo. <laughs> Loot kartę, która ma loot, która jest loot kartą. Aha! <laughs> Creepy. Jester. To też są cały czas loot karty. Murder. Witch. Henry. Balus. Oh my god. To już potwór. To też potwór. Okej. Okej. Bra of Distress. To też jest z tego. Curse of Suspicion. <laughs> Poster.
Okej, to są karty pułapek, The Trapper, okej. O, Don't Starve. Matko, ile tu jest gier na tych kartach. Oczywiście wszystkie in, in ten... Oh my god, that's creepy. Exposito. Oh, yeah, he is, he is here. On się Blow chyba nazywa. Oh my god. Golden Idol, to chyba ze Spelunky. Grandparent, what the hell. O, Hubert, Hubert, gdzieś tu był Salad Finger, tak? Javon. Keke is you. Mm. Letterneck. To są wszystkie, tak, to są wszystko bossowie albo jacyś dodatkowe te. Lil Hunter, okej. Oh my god, creepy. Świetne, naprawdę świetne. Są już jeszcze dalej jeszcze, bo to są jeszcze dalej, okej. The Purple Shirted Ice Stopper. Kwup, co, przepraszam? Kwup. Shopkeeper, okej, Spelunky. The Butcher, okej, nice. Collector. Cool. Wow. Yeah, that's... That's... Idziesz trzeciej nad ranem do kuchni i takie coś. Postor. <laughs> Radins. Oh my god. Przecież tego się nie da zabić. W żadnym stopniu. Weird. The Time Eater. <laughs> Tribal. Zombie Jesus. Yeah, that's... This kills you. Yeah, literally, not in the game. I tu mamy dalej jeszcze. Czy one są w złotych ramkach? Bal, Group Father. Group Father to z, właśnie z tamtego, z tym, tym side-scrollingiem. I to są przedmioty do postaci jeszcze. Bo to widzę Eternal. A to dalej są przedmioty do postaci. Focus. Ball of Tumor. Ball of Tumor. Dalej Eternale. Oh my god, it's really... A, tam był boyfriend, to jest girlfriend. Mm. Yeah. Lil Steve dostał Lil Steve'a. Nice. Pop, pop. Rusty Spoon, Spelunking Punk, The Real Left Hand, Polar Star, Strawberry. O, to jako dusza dodatkowa. Nice. O. Wait a second, this one is... Okay. The Isaac of Isaac Reisaac. Yeah, I get. No, także... Yy, czy było warto? Dam znać, może w następnym jakimś unboxingu, jak sobie otworzę i pogram z kimś. Czy było warto takiego zakupu? Most, most suspicious is this item. I guess it's weird enough, but you know. <laughs> But yeah, yeah. Tak by wyglądał dodatek do Izaaka w wersji Big Boy, gdzie pudełko jest cool as hell, żeby je sobie ładnie jakoś wyeksponować w domu, żeby to fajnie wyglądało. Statuetka jest cool. To co? Taki miły dzisiaj akcencik zobaczyliście na kanale moim. Do zobaczenia!